Dzień dobry, witajcie. Dzisiejszy film, myślę, że zamykający mój rok dwa tysiące dwudziesty drugi na kanale YouTube, to będzie tag perfumowy, grudniowy tag perfumowy, który stworzyła Justyna misspotocky i nominowała nas wszystkie. Mówiłam Wam już kiedyś, że ja bardzo lubię tagi, ponieważ każda z nas odpowiada zupełnie inaczej. Ja się czasem zastanawiam, czy my na pewno odpowiadamy na te same pytania. Ale tak, po prostu <laughs> mamy inne skojarzenia. Tag Justyny składa się z dziesięciu pytań, na które będę odpowiadała. Pytanie pierwsze. Jaki zapach kojarzy Ci się ze świąteczną aurą? No nie będę tutaj oryginalna. Wyciągam moje ukochane Mon Guerlain. A czemu te perfumy mi się kojarzą ze świętami? Dlatego, że ja bardzo często palę w domu i przed świętami, i w czasie świąt waniliowe świeczki. Ale nie z wanilią taką zjadliwą, jak to jest w choinkach samochodowych, tylko z taką subtelną i delikatną. Bardzo lubię ten aromat. I Mon Guerlain tak pachnie właśnie. Taką wanilią. Jest ciepły, otulający i jak go noszę, to mam wrażenie, że mnie ktoś przytula. Dlatego zużyłam już pół butelki. Może mi brakuje przytulania? Muszę to Robercikowi powiedzieć. Pytanie drugie. Gdyby święty Mikołaj nosił perfumy, to co by to było? Słuchajcie, ja nie miałam z tym pytaniem żadnych problemów. Jak sobie wyobraziłam postać Mikołaja w czerwonym kubraczku, bo to ten Mikołaj, wiecie, z Coca-Coli. Do biskupa chyba już nigdy nie wrócimy. To przyszedł mi do głowy zapach, który nazywa się Habit Rouge od Guerlain. Mam odleweczkę. To jest odleweczka dla mojego Roberta od męża Moniki, czyli od Jacka. Także w tym roku mój Mikołaj będzie tak pachniał. Habit Rouge to znaczy czerwone ubranie. Albo czerwona marynarka w wolnym tłumaczeniu, bo tak czasem tłumaczą. No więc do czerwonego kubraczka Mikołaja też bardzo dobrze pasuje. A jaki jest ten zapach? Słuchajcie, on ma wszystko to, czym powinien pachnieć Mikołaj. Ma mnóstwo cytrusów, ma cynamon, ma skórę, ma wanilię. Tam jest jeszcze mnóstwo innych nut, ale te są takie, które mi się najbardziej z Mikołajem kojarzą. Zapach jest cytrusowy, przyprawowy i ciepły. I uważam, że tak powinien pachnieć każdy Mikołaj. Pytanie trzecie. Jakie perfumy kojarzą Ci się z zapachem zimowego powietrza?
Ania Anecznik, jak robiła swój tag jesienny, to też zadała podobne pytanie. I tam odpowiedziałam, że to jest Nero Assoluto od Roberto Cavalli. Ale mam drugi zapach, który też bardzo mi się kojarzy z zimnym powietrzem. To jest Ange en Démon od Givenchy. Mój flakonik niestety bez korka, bo to tester, ale kupiłam go za to sto pięćdziesiąt złotych taniej. Więc sto pięćdziesiąt złotych za korek trochę mi było żal wydać. Ale gdyby ktoś miał korek na zbyciu, to ja chętnie przygarnę, odkupię, żebym miała taki pełny kryształ, wiecie, żeby robił wrażenie. A sam zapach. Mam go tutaj gdzieś naniesionego. Słuchajcie. To jest zapach tymianku, szafranu i do tego dochodzi jeszcze nuta ylang ylang. Tam jest jeszcze mandarynka. Ale w pomieszczeniu ona jest taka cichutka. Natomiast wiecie, że ja najbardziej lubię testować perfumy w, w pracy. Jak wychodziłam z pracy, to sobie naniosłam te perfumy na wierzch dłoni i na rękaw od płaszcza. Słuchajcie, jak mnie owiało takie zimne, mroźne powietrze. Jak pięknie mi pachniała ta mandarynka. Z tym tymiankiem i z tym szafranem. I zapach był tak cudowny, niby świeży, niby cytrusowy, ale miał w sobie taki zadziorek. I on tak pachnie. Ale nie kupujcie go w ciemno. To jest zapach, który koniecznie trzeba powąchać. Także dla mnie zimne powietrze w grudniu, Ange en Démon od Givenchy. Czwarte pytanie brzmi, jaki zapach założyłabyś na jarmark bożonarodzeniowy? No i oczywiście pierwsza myśl moja. Nie wiem nawet, czego pokazywać. Dobrze. Złote liście od Elie Saab. Kwiat pomarańczy. Ylang ylang. Żywica bursztynowa i miód. Te nutki pięknie by mi się sprawdziły na jarmarku bożonarodzeniowym. Ale nie będę Was szczuła tym zapachem już. Znalazłam drugi zapach, który też doskonale pasuje mi na jarmark bożonarodzeniowy i jest dostępny. My Burberry Black. To jest zapach, który jesienią pachnie mocno jaśminowo. Oczywiście z dodatkiem innych nutek, ale jaśmin czuć bardzo. Natomiast gdy się zrobi zimno, a jeszcze gdy jest mróz, to ten jaśmin cichnie, a do głosu dochodzi to, co w tym zapachu uwielbiam, czyli brzoskwinia, paczula i ambra.
O, jak on pięknie pachnie teraz, powiem Wam. My Burberry Black, od Burberry oczywiście. Zapach idealny na jarmark bożonarodzeniowy. I pytanie piąte. Jakie jest Twoje najważniejsze wspomnienie olfaktoryczne związane z zapachem świąt? No moje wspomnienie będzie typowo jedzeniowe. To jest barszcz wigilijny. Ja uwielbiam barszcz wigilijny. Buraki z przyprawami. I ten majeranek. I to, jak on rozgrzewa, gdy się go pije, a jak się jeszcze przychodzi z mrozu i się człowiek napije takiego barszczyku, to mu się wszystko rozgrzewa w środku, a pachnie pięknie. I mam jeszcze jedno skojarzenie, ale nie z mojego domu rodzinnego, tylko z domu mojej cioci albo teraz z domu mojej teściowej. Kompot wigilijny, kompot z suszu. Ja uwielbiam. Mój Robercik się nie chyci. On nienawidzi ani smaku, ani zapachu tego kompotu. Natomiast ja bardzo lubię. A u mnie w domu tego kompotu się nie gotowało, ponieważ moja mama zawsze twierdziła, że on wygląda jak ugotowany na brudnej ścierce i ona <laughs> czegoś takiego robiła nie będzie. Także u nas w domu zawsze na Wigilię i na święta był kompot z wiśni. Też dobry, ale jednak aromatycznie bardziej mi pasuje kompot z suszu. Także barszczyk czerwony i kompot z suszu to są moje olfaktoryczne wspomnienia i skojarzenia z Bożym Narodzeniem. Pytanie szóste. Perfumy na wigilijną kolację. Oj, miałam dylemat, żeby odpowiedzieć na to pytanie, bo możliwości jest bardzo dużo. Sama nagrałam dwa odcinki w tym roku, w zeszłym roku też dwa. E, ale tak sobie pomyślałam, że jednak ja w tym roku będę pachniała La Nuit Trésor w wersji E D T, który dostałam od męża na urodziny. I nie otworzę korka. No, czerwone owoce i paczula. Tak będę pachniała w tym roku na wigilijnej kolacji. I pytanie siódme. Perfumy, które kojarzą Ci się ze śniegiem. To mógł być tylko jeden wybór. Mianowicie Historia kobiety zmysłowej od Mauboussin, czyli Une histoire la femme sensuelle. Czemu akurat ten zapach? Bo on wygląda jak bielusieńki śnieg, a w środku ma cudownie ciepły i otulający zapach. I jeżeli mowa o śniegu i o przyjemnych skojarzeniach, to ja mam tylko jedno. Oczywiście podejdę do tematu z zupełnie innej beczki. Jak mam to w zwyczaju, wiecie, przyzwyczaiłyście się do tego.
No więc gdy ja sobie myślę o śniegu, to sytuacja wygląda następująco. Jest wolny dzień. Ja nie idę do pracy. Może to być poranek. Ja jestem ubrana w swój najgrubszy, najbardziej puchaty szlafrok. E, pali się już w kominku. Ja mam w ręku herbatę. E, najlepiej, żeby była z goździkami, pomarańczami i sokiem malinowym. I wyglądam sobie przez okno. I nie muszę wychodzić na dwór, żeby nie było. I jest cudowna zima jak z obrazka, zaśnieżone wszystkie moje tuje, zaśnieżony trawnik, wszystko zaśnieżone i wygląda pięknie. Ale ja tam nie wyjdę. Niedobrowolnie. Natomiast pachnę, pachnę pięknie i otulająco pralinkami, frezją różą i piżmem. I taki zapach ze śniegiem mi się może kojarzyć. Biały flakon, a w środku cieplutki zapach. Pytanie ósme. Perfumy na zimowy spacer. Robiłam w zeszłym roku taki film właśnie, dokładnie o takim tytule, Perfumy na zimowy spacer. I pamiętam, jak testowałam dwa zapachy. Naniosłam sobie jeden na jedną rękę, drugi na drugą i poszłam na spacer. I to było My Burberry Black, ale ponieważ nosiłam go już na jarmarku bożonarodzeniowym, no to nie będę się powtarzać. Drugi z tych zapachów, który testowałam wtedy, to był mój ukochany La Petite Robe Noire Black Perfecto Floral. I też pamiętam, że mi tak pięknie pachniał na tym spacerze, bo tutaj jest wiśnia, cudowna i wspaniała, której nie ma w składzie. Jest róża, która w składzie jest, ale w ogóle jej nie czuć. Są migdały, jest skóra i jest herbata. I uwielbiam te perfumy. Zakładam je też czasem latem, ale tylko wtedy, jak nie wychodzę z domu, żeby sobie je przypomnieć, bo tęsknię za nimi, gdy jest ciepło. Natomiast wiem, że one pachną najlepiej właśnie teraz i teraz ich używam i uważam, że to by był świetny zapach na spacer zimowy. I pytanie dziewiąte. Jakie perfumy chciałabyś znaleźć pod choinką? I tu Was zaskoczę. Nie wiem. Szukam czegoś takiego, co mi się tak strasznie spodoba i tak strasznie tego zapragnę. E, I na razie nie znalazłam. Mam paczuszkę od Gosi, mam paczuszkę od Moniki i mam paczuszkę od Kasi. I tak sobie testuję. I szukam takiego zapachu, który rzeczywiście pokocham miłością bezwzględną.
No i umówiłam się z Mikołajem, że jak znajdę takie perfumy, to mu powiem i dostanę. Więc mój prezent pod choinkę myślę, że w tym roku będzie odroczony, bo mam bardzo dużo próbek od dziewczyn i zanim ja to przetestuję i zanim zdążę któryś pokochać, to nie wiem, czy przypadkiem nie będzie już lato. I ostatnie pytanie, pytanie dziesiąte. Perfumy na noc sylwestrową. Popełniłam również taki film. Był niedawno. I skorzystam ze swoich podpowiedzi. Mam dwie opcje. Pierwsza z nich to będzie jak zostanę w domu i nigdzie nie pójdę, bo jeszcze nie wiem, co będę robiła. Ale na pewno jak zostanę w domu, to będę sobie pachniała Angel Nova od Muglera, cudowna malina z liczi i Akigala Wood. Fantastyczny zapach, bardzo mi się podoba. Natomiast jeżeli wyjdę gdzieś na imprezę, no to wiadomo, że użyję imprezowej królowej, czyli tuberozy, mojej ukochanej Woman Intense od Ralpha Laurena. To są moje propozycje. To były wszystkie pytania. Bardzo dziękuję Justynie za nominację do tego tagu. Jak zawsze bawiłam się świetnie i przy, przy wyborze tych perfum, i przy nagrywaniu tego filmiku. Justyna nominowała bardzo dużo dziewczyn, ale została mi wisienka na torcie. Miss Agi. Nominuję ją chyba zawsze. Jeżeli masz ochotę nagrać ten tag, to Cię zapraszam. Ja wiem, że Ty masz bardzo dużo teraz pracy. Oglądam Twoje vlogi, odsyłam Was na kanał Agnieszki, bo ona po prostu robi tak cudowne vlogi teraz przed świętami. I tak jej zazdroszczę tej umiejętności dekorowania wnętrza i domu. Ja nie mam w ogóle takich zdolności. Ja jestem taka raczej techniczna, w ogóle nie artystyczna. Ale przynajmniej pocieszam się tym, że Aga tak pięknie ma ustrojony dom, a ja sobie mogę popatrzeć. Więc jak skończysz już swoje vlogi, pewnie będzie styczeń i znajdziesz chwilkę i będziesz miała ochotę nagrać ten tag, to go nagraj. Nie musisz go nazywać tagiem grudniowym, nazwij go sobie po prostu tagiem zimowym i będzie świetnie pasowało. Do marca spokojnie masz czas. I teraz pytanie do Was. Jakie są Wasze marzenia perfumowe? Co Wy chciałybyście dostać pod choinkę? Napiszcie mi w komentarzach, może się zainspiruję. Może któraś z Was podsunie mi jakiś fantastyczny pomysł. A ponieważ ten film najprawdopodobniej pójdzie przed Sylwestrem, jeżeli wszystko się uda, to życzę Wam wszystkiego, co najlepsze w nowym roku. Miłości i spełnienia wszystkich marzeń. To jest najważniejsze. Jeżeli mamy wokół siebie bliskich i kochających ludzi, i rodzinę, i przyjaciół, to niewiele nam do szczęścia potrzeba. A teraz chciałabym powiedzieć coś, co mnie zawsze śmieszyło na wyborach Miss. Życzę nam pokoju na świecie. Żeby ludzie, którzy kiedyś żyli w swoich bezpiecznych domach, mieli pracę, dzieci miały szkołę, były szczęśliwe, beztroskie, żeby ci ludzie mogli spokojnie wrócić do domu, a nie tułać się po świecie.
Pokój na świecie jest bardzo ważny. Poważnie było, teraz musi być wesoło. Życzę Wam fantastycznej zabawy sylwestrowej. Bawcie się, szalejcie, bez względu na to, czy będzie to mała domówka w, w gronie rodziny i przyjaciół, czy idziecie na wielki bal. Bawcie się świetnie, łapcie każdą chwilę. No i koniecznie mi napiszcie, czym pachniałyście, przecież dla nas to najważniejsze. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Buziaczki, papa.